Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Mam oczywiście smutne czwartki i powiemy sobie o książce, która jest erotykiem, także osoby poniżej 18 roku życia proszę wyklikajcie się z filmiku, a pozostałych zapraszam dalej. Będziemy sobie mówić o serii, którą zaczęłam czytać ze względu na to, że poprzedni filmik, który Wam tutaj podlinkuję, tak miał wysoką ocenę, zastanawiałam się wtedy, co mam czytać, okazał się dnem totalnym. Natomiast drugą książką, nad którą się wtedy zastanawiałam, był właśnie Never King od Nikki St. Crowe. Tutaj właśnie ta cała seria tak naprawdę jest to retelling Piotrusia Pana. Znaczy ja nie mam pojęcia o tym, o co chodzi z Piotrusiem Panem. Wiem, że jest jakiś koleś, który ma ileś tam malutko lat, jakiś nie wiem ile on miał, z 13 lat? W oryginale oczywiście. Tak, moja wiedza jest zerowa. Także i on sobie lata do Nibylandii, która jest jakąś tam krainą, która nie wiem jak działa. Jest tam dzwoneczek, bo to też jest powiedzmy w popkulturze zakorzenione wzorce. Jest Kapitan Hak. Ta historia, cokolwiek się tam dzieje, nigdy jakoś tak mnie nie przyciągała. Nie oglądałam żadnych iteracji filmowych, nie oglądałam żadnych iteracji animacyjnych. W ogóle jest zrobiony chyba teraz na nowo film o Piotrusiu Panu. Nie mam generalnie o nim żadnego pojęcia. Także nawet jeżeli jest to retelling, no to miałam świadomość, że nie będę zbyt wiele wiedziała o oryginale i jeżeli nawet będzie dużo tych nawiązań, to pewnie i tak ich nie wyłapę, więc jakby totalnie się nad tym nie skupiałam, wchodząc w tą książkę. Pomyślałam, że będzie to pewnie mniej <laughs> ciekawy. Nawet nie jestem Wam w stanie powiedzieć mojego podejścia do tej książki. Po tym, co ostatnio dostawałam w świecie erotyków, czyli kompletnie słabizny totalne, to jakoś nie spodziewałam się zbyt wiele. Tak naprawdę spodziewałam się troszeczkę się pośmiać, nie wiem, rozluźnić, jakby podejść do tej książki totalnie, totalnie na luzie. Także jakby moje wymagania co do tej lektury nie były zbyt duże. Jakby na pewno ta książka jest w ogóle dosyć krótka. Każdy z tomów tej trylogii, czy właściwie teraz, znaczy są cztery książki po angielsku, w Polsce zostały wydane trzy, czyli Never King, Dark One i Their Vicious Darling. Natomiast jeszcze jest po angielsku czwarta książka, ponieważ trzy tomy nie zamykają tej historii tak naprawdę, natomiast każdy z tych tomów był bardzo krótki. To jest dosłownie 200 kilka stron, więc czyta się to szybko, co jest jednym z plusów na pewno. Jakby wchodząc w tą historię. A jeszcze, co ciekawe, oglądałam ostatnio filmik, który dotyczy tego nowego filmu, oczywiście właśnie Piotrusia Pana. I jakby były tam nawiązania do animacji. I jakby Szokuje <laughs> mnie teraz, jak patrzę na te fragmenty, co się dzieje w tej animacji. Jakby jest tam jakaś zatoka syren, które, nie wiem, tam tego magicznego chłopaka podrywają, Dzwoneczek jest o niego zazdrosna, w ogóle są <laughs> jakieś takie sceny, że Dzwoneczek nie przez to, że jest podkreślone, że ma duże biodra, w jakiś sposób jest to zrobione i jakby są takie sceny, więc nie może przecisnąć się przez dziurkę od klucza. Co tam się dzieje? Po prostu mamy do czynienia z jakimiś totalnie teoretycznie dziećmi, a podtekstów jest tam dużo, no ale jakby w pewnym sensie rozumiem z tego powodu, dlaczego to mógłby być erotyczny retelling, no ale totalnie wracając i odcinając się od materiału <laughs> wejściowego, naszą główną bohaterką będzie Winnie. Winnie Darling, która jest jakąś wnuczką, czy może prawnuczką Wendy? Coś w tym rodzaju. Mało tu nawiązań tak naprawdę do Wendy. Nasza bohaterka po prostu jest z tej rodziny i z pokolenia na pokolenie przychodzi taka informacja, te wszystkie dziewczynki, które się tam rodzą, jakby wiedzą, że kiedy będą miały 18 lat, to zostaną porwane przez właśnie Petera Pana do tej Nibylandii, tak? W ogóle w całej książce jest po prostu nazwany panem, więc powiedzmy, że no i przychodzi pan, ona ma 18 lat, są jej urodziny i mimo że matka próbuje ją uchronić, nie wiem, jakieś dziwne znaki jej, jakieś miała szamanów, przeprowadzała się jakieś znaki na ciele i tak dalej, i tak dalej, to jakby ten pan przychodzi po naszą dziewczynę, dlatego że uważa, że ona pomoże mu odzyskać swój cień. Pan jest generalnie władcą wyspy właśnie tej Nibylandii i jakby cień życia pozwala mu tą wyspą władać, natomiast niestety on stracił ten cień. Nie wiemy dokładnie w jakich okolicznościach, natomiast uważa, że będzie w stanie wyciągnąć z głowy Winnie tą właśnie informację, ponieważ gdzieś poprzez powiązanie w tej rodzinie jakby teoretycznie fakt, że wspomnienia przechodzą z pokolenia na pokolenie, on będzie w stanie jakoś wyciągnąć to wspomnienie od niej. No, nie wiemy do końca, o co w tym chodzi, to jest bardzo takie nie do końca wyjaśnione. No i on w tej 18 urodziny ją porywa. Co ciekawe, i do tego muszę nawiązać, scena otwierająca tą książkę to jest właściwie scena jakaś erotyczna w jakimś samochodzie pomiędzy tą Winnie a losowym chłopem, która ma chyba nam pokazać, że dziewczyna jest dosyć otwarta seksualnie na przygody i tak dalej. I jest powiedziane, że nie wiem, przespała się z połową jakiejś drużyny.
Tak, dostajemy tą informację na wejściu, żeby wiedzieć, że nie jest pruderyjna i tak dalej, no, przygotować się na to, co może nas czekać dalej. <laughs> I generalnie, jak ona już przybywa do tej Nibylandii, teoretycznie ci mężczyźni, którzy tam są, jakby ten fakt Lost Boys, jakby zaginieni chłopcy, okej, są tam jacyś zaginieni chłopcy, którzy są niechciani i tak dalej, ponieważ mamy taki wielki dom, który składa się z kilku pięter wokół jakiegoś drzewa magicznego i tak dalej. I jakby na samej górze po prostu tego drzewa, na takim najwyższym piętrze właśnie zostaje tam zaprowadzona ta Winnie. Jest tam ta grupa mężczyzn, którzy powiedzmy są ze sobą bardzo blisko i znają tą historię, po prostu wiedzą, dlaczego Winnie w ogóle tam jest. I jakby mamy oczywiście pana i dalej mamy dwóch braci, czyli Basza i Kasa, i oni należeli kiedyś do dworu wróżek, które też są jednym z trzech właśnie miejsc na tej wyspie, ponieważ mamy ten obszar zarządzany przez pana, mamy właśnie to Królestwo Wróżek i mamy jeszcze obszar, na którym sobie rezyduje kapitan Hak. No i co tam dalej? No i mamy właśnie tych dwóch gości z rodu wróżek, którzy stracili swoje skrzydła, no nie mogą latać, gdzieś tam coś tam się dzieje w tle, no ale teraz sobie od już bardzo wielu lat, czy tam nawet dziesiątek lat żyją tutaj z panem. No i mamy Wayne'a. I Wayne jest jakby z innej wyspy i ma w sobie cień śmierci tej wyspy. Jest dosyć groźnym gościem, jest bardzo też jakby na pewno nie można się do niego zbliżyć bez konsekwencji, ponieważ ten cień może w każdej chwili z niego wyjść i jakby go zacząć kontrolować. Jest bardzo agresywnym gościem. I no nie przepada za naszą dziewczyną, to na pewno. Jakby praktycznie od samego początku teoretycznie wiemy, że tych czterech mężczyzn ma nie dotykać Winnie w jakimś takim żadnym stylu łóżkowym itp. Natomiast oczywiście już pierwszej <laughs> nocy dzieją się rzeczy. I jakby ten, no oczywiście nie będę Wam na ten temat opowiadała, natomiast jeżeli chodzi o reverse harem i o książki reverse harem, to te wątki nie były złe, to miało być takie wszystko mroczne i tak dalej. Nie było to jakieś szokujące, te sceny przynajmniej jakieś nie wydawały mi się takie, że nie da się tego przejść. I jakby no wszystko było za jakąś tam obopólną zgodą i tak dalej. Jakby nie widziałam takich strasznie wielkich czerwonych flag, jak to czytałam. Natomiast z drugiej strony też nie były bardzo źle napisane te sceny, było okej. Ale to, co właściwie mi się podobało we wszystkich <laughs> tych trzech książkach, jeżeli można tak to w ogóle ocenić, to Że jakby ten wątek magiczny chyba troszeczkę ma sensu, albo jest ciekawy przynajmniej. Jeżeli w pierwszym tomie to nie ma tego aż tak bardzo, są raczej te relacje między tą Winnie a tymi Lost Boysami, natomiast jakby nie ma dużo, dużo czasu nie spędzamy na tym wątku szukania tego cienia, na tym wątku tej krainy i tak dalej. W drugim i trzecim tomie to jest bardzo szerzej powiedziane i ja właśnie bardziej lubiłam te tomy dalsze. Im więcej było tej magicznej otoczki, tym bardziej mi się podobało. No bo chyba jednak ta historia w tle mnie bardziej wciągnęła niż jakby te wątki erotyczne już tak troszeczkę mi się przejadły bardzo szybko, ale no jakby to jest takie moje odczucie. Czyli mamy, nie wiem, mamy tą krainę wróżek. Oczywiście też ten world building nie jest niesamowity i wspaniały, miejmy tego świadomość. Natomiast nie jest też zły. Mamy jakieś magiczne jezioro, które może w każdej chwili, jeżeli powiedzmy ktoś do niego wpłynie, czy jakaś rzecz zostanie do niego wrzucona, to może nam coś oddać albo zabrać, może wciągnąć cię na dno. Jakby może uleczyć, ale może też kogoś dosłownie uśmiercić. Wiecie, no takie fajne miejsce. Mamy ten charakterystyczny rzecz, że ileś jest wysp potem w tym archipelagu, że każda ma jakieś swoje specyfiki. Generalnie jest na każdej z wysp jest cień życia i cień śmierci, natomiast Wayne właśnie ma w sobie cień śmierci z innej wyspy, czyli oba właściwie cienie z Nibylandii zniknęły. Także, no ale dlaczego on przebywa tutaj? No jakby są pewne pytanka. Jest ta królowa wróżek, jakie są jej zamiary tak naprawdę, ponieważ mamy tam właśnie z dzwoneczkiem też pewne wątki, które powiedzmy się zadziały wcześniej, tak? Także to wszystko powiedzmy się tam kumuluje. Pewne rozwiązania są bardzo proste, tak? Przychodzi jakiś tam złol, który coś chce zrobić, no ginie w 5 sekund, no to pewne rzeczy, no wiecie, nie są takie idealne, to nie jest high fantasy, ale też się tego nie spodziewałam. Natomiast moje oczekiwania były bardzo niskie, a tak naprawdę nie było tak źle, więc w sumie na plus, jakby oceniłam <laughs> pierwszy tom na 5 na 10, więc to też nie jest jakaś wygórowana ocena, ale w porównaniu, mówię, z tym, co czytałam ostatnio, no to uważam, że całkiem nieźle poszło. A chyba właśnie drugi i trzeci tom to nawet oceniałam w granicach szóstki, siódemki. Także nie jest źle, jeżeli właśnie lubicie reverse haremy, które nie mają jakichś takich zupełnie no, chorych scen. Chociaż no tak, taki wątek kobiety, która jest bardziej po tej stronie A jakby to opowiedzieć, żeby to Wam wytłumaczyć. No rzeczywiście ona jest taka troszeczkę niby upodlona, ale tak naprawdę w ciągu dnia to ją noszą na rękach i jest księżniczką, a wiecie, w nocy to troszeczkę role się gdzieś tam odwracają, natomiast ci mężczyźni rzeczywiście się o nią troszczą, nie wiem, karmią ją i się nią przejmują, chcą ją chronić i tak dalej. Także no te relacje są takie czasem proste, czasem skomplikowane. Te postaci są troszeczkę różne od siebie, jeżeli chodzi o męskie postaci, ale tak naprawdę rzeczywiście Wayne, czyli ten taki gbur, gdzieś tam się na tym tle wydaje mi się lepiej pokazał, jakby rzeczywiście ta jego postać była troszeczkę bardziej rozwinięta niż pozostałe trzy. Nawet mimo że to jest retelling Piotrusia Pana, to wydaje mi się, że Pan jakby nie był tak świetnie narysowany przez autorkę. Jakoś tak też czasami wpada w tło. Ale no mówię, to jest takie moje zdanie, jak to widzę. Także jeżeli lubicie reverse haremy z jakąś minimalną nutką fantastycznych rzeczy i jakimś tam wątkiem w tle, który mimo wszystko się pojawia, no to tajemnice też z czasem są nam opowiadane, także te rzeczy na pewno są na plus. Nie wydawało mi się, że ta książka jest totalnie zła. Także aż nie wierzę, że to mówię, nawet mogę Wam ją chyba polecić, jeżeli lubicie podobne historie. Ta na pewno książka nie sprawiła, że chcę oglądać jakiekolwiek animacje czy cokolwiek związanego z Piotrusiem Panem, to that's for sure. No ale mówię, pozostanę w tej niewiedzy jednak, jeżeli chodzi o pewne rzeczy. Także dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!